Witajcie kochani, dzisiaj gotujemy bigos. Troszkę się ochłodziło, także można pogotować bigosik. Mam tutaj, zostało mi trochę takiej kapusty, to jest polska kapusta. Nawet nie wiedziałam, że ona jest polska. Piszę wszystko po angielsku w winie, ale piszę gdzieś tam, że polska.
Tu piszę, piszę, o.
Piszę, że kapusta polska jest dosyć kwaśna.
Poland.
Taka, taka kwaskowa.
Nie na smak trochę, ale do bigosu się nada.
Nie za bardzo, bo tą wolę. Tą wolę niemiecką, ta jest bardzo smaczna. Ale damy tej trochę. Ta ma mało płynu. Tutaj odlałam płyn, bo pływała, dosłownie pływała w płynie. Dajemy do gara kapusty. Nic nie kroję, taką długą wrzucamy, jak jest. I damy tej może połowę.
Na oko, tak jak zawsze.
Na oko, bo będę dodawała też słodką kapustę, bo nie odciskam, nie odlewam płynu, daję tak jak jest i dodam słodkiej kapustki. A jeszcze może troszkę, troszkę zostawię. Ja myślę, że zawsze można dołożyć, bo troszkę sobie zostawimy.
Zawsze można dołożyć.
Tak za dużo nie będziemy tego bigosu robić. Tak, mamy bigosik. Do bigosiku wrzucamy żebereczka. To są takie prawidłowe, bez kości one są. Tą chrząstkę tylko mają. Wrzucamy do bigosu, znaczy do kapusty. Od...
Bigos to dopiero będzie.
Dopiero będzie do kapusty. Teraz wrzucamy jakieś dwa listki. O, takie dwa listki wrzucimy. I parę kulek ziela angielskiego. Będę liczyła ile, wiesz, bo ja później lubię szukać.
Tak, tak.
Daję dwie, o, jakieś malutkie mi się trafiły.
To nie szkodzi.
O, tu są większe.
O.
Trzy, cztery, pięć kulek wystarczy. Pięć kulek ziela.
A, mają zapach jednak mocny.
Nie solimy, pieprzu nie daję na razie, tylko zaleję to wodą, przygotowaną wodą i stawiamy na piec, niech się gotuje, a ja w tym czasie przygotuję resztę składników. To już może się gotować zacząć. Przykryję nawet. Zabieram się już za krojenie słodkiej kapusty. Kochani, daję jednak wszystką kapustę. Ona jakaś taka sucha jest, tak trochę zostawię, to ona mi się może popsuć. Nie ma tego za dużo. Zagotowało się wszystko. Dodajemy teraz jedną cebulę, tak byle jak pokrojoną, taką średnią cebulkę, surową. I jedną czwartą takiej większej główki kapusty słodkiej.
I to wszystko będziemy teraz gotować. A potem jeszcze dodamy jakąś kiełbaskę, coś jeszcze dodamy. Na razie to będziemy gotować około dwóch godzin.
Kochani, mamy swojską kiełbaskę dodamy.
Tak, tak, dodamy. Później ją podsmażymy może, ale na razie to się musi pogotować. Pięknie się wszystko gotuje. Dodam teraz troszkę ostrej papryki czerwonej i troszkę słodkiej. I garstkę suszonych pieczarek. No może jedną, może dwie dam nawet. I to razem wszystko niech się dalej gotuje. Troszkę pożywki dodadzą smaku, aromatu. Pachnieć już zaczyna. I dalej gotujemy. Kochani, minęło jakieś półtorej godzinki, może i trochę nawet dłużej. Wyjmuję teraz mięsko. No już chyba wyjęłam wszystko. No właśnie sprawdzam. Tak, mięsko wyjęte. Przestygnie chwilę i pokroję ją na mniejsze kawałeczki i z powrotem wrzucę do bigosu, do kapusty. Niech trochę przestygnie. No i kochani, mięsko oddzieliłam od kości, pokroiłam na mniejsze kawałki. Ono jeszcze nie jest całkiem miękkie, ale o to mi chodziło, żeby się nie rozpadło. To teraz wrzucam z powrotem. I gotujemy, a w tym czasie przygotuję sobie teraz kiełbaskę. A to niech się dalej gotuje. Kochani, tutaj mam takie pętlo naszej domowej kiełbaski i dwie takie wędzone, półwędzone. Pokroję to i zaraz będę podsmażała lekko. Ale chyba zdejmę tą osłonę z tej, prawda? Zdejmę. Przekroję na pół i tą osłonę zdejmę. I pokroję w plasterki i zaraz na patelnię. No się dobrze się zdejmuje. Kochani, kiełbaskę będziemy podsmażać na naszym domowym smalcu. Tak, niech się nagrzeje patelnia, smalec się rozpuści i zaraz wrzucę kiełbaskę. Myślę, że wystarczy tyle. Wystarczy. No i wrzucamy kiełbaskę. I to lekko ją tylko zrumienimy. Tak parę minut, podsmażymy ją lekko. Kiełbaska gotowa, tak lekko tylko zrumieniliśmy. Teraz przełożymy nasz bigosik z powrotem na to palenisko. Oj, ale muszę zmniejszyć. Zobacz, jak się zaczął mocno gotować. Wow. Wrzucamy kiełbaskę razem z tym tłuszczykiem.
Nagrzany był palnik, ale już już zmniejszyłam. O, i teraz wszystko gotujemy co najmniej godzinkę i potem możemy próbować dopiero. Ale jeszcze z godzinkę gotujemy. Ale wiesz co, pieprzu dam trochę, bo nie dałam pieprzu. Dałam tylko trochę ostrej papryki, ale to jest za mało. Teraz trzeba troszkę dopieprzyć. Soli nie dajemy, bo kapusta słona. To zobaczymy później. Kiełbasa słonawa. To już później będziemy doprawiać. Teraz gotujemy jeszcze następną godzinę. Już się gotuje ponad dwie godziny. Jeszcze godzinkę gotujemy, dopiero będziemy próbować. Kochani, próbowaliśmy, jest pyszny bigosik, kwaśniutki, fajny. Słony, nie potrzeba soli, ale damy troszkę majeranku. Trochę majeranku. Przecieru nic nie daję, bo jest dosyć kwaśny właśnie. Próbowaliśmy, kapusta taki, tak.
Perfekt taki właśnie, jak nam smakuje.
Także gotujemy jeszcze, bo jeszcze troszkę jest, te żeberka są twardawe i kapusta też lekko jeszcze twarda. Także dalej gotujemy. Kochani, bigosik się już gotuje, wiesz? Kochani, trzy i pół godziny się już gotuje. Damy teraz może z dwie łyżki naszego takiego sosu pomidorowego. Na razie spróbuję dać dwie łyżki. Podkreśli trochę kolorek i smak.
Już smakuje dobrze.
I jeszcze. Tak, próbowaliśmy, już prawie gotowy, ale jeszcze z pół godzinki go podgotujemy. Tak, w sumie będzie się gotował cztery godziny.
No, jak na bigos to i tak krótko.
Tak, bigos się długo gotuje, także jeszcze chwilę go gotujemy. No i kochani, wreszcie nasz bigosik gotowy, a gotował się cztery i pół godziny. Ale już jest pyszny, próbowaliśmy. Pyszny, pyszny. Teraz wyłączamy, przykrywamy i zostawiamy co najmniej na pół godzinki. I za chwilę będziemy próbować. No i kochani, bigosik gotowy. Przestyk sobie chwilkę nakładamy. Oj, pachnie, pachnie. Na razie tylko tyle może, żebyśmy spróbowali, prawda?
Tak, tak, tylko trochę, kochani, bo my już tak próbowali ten bigos, że my się prawie najedli.
Tak. A, jeszcze troszkę. Ale troszkę spróbujemy. Znaczy zjemy troszkę, bo my próbowaliśmy.
No i do bigosiku, kochani.
Zrobiłam pyszną bagietkę. Przepis w osobnym video.
No, zabieramy się, próbujemy.
Zaraz spróbujemy.
My to znamy smak, ale musimy wam pokazać.
Proszę, kochani, widelec. Ale gorący jest i do tego właśnie ta pyszna, pulchna bagietka.
Grzybki suszone są w tym.
Mm.
Nie trzeba było nawet moczyć, prosto do bigosu się wrzuca.
Ale jaka bagietka fajna.
Mm.
Mm.
Próbujemy. Mm.
Mhm.
Mm. Mm.
Ale dobre, ale gorący. Kochani, dlatego się tak długo gotował, bo ja od razu do kiszonej kapusty wrzucam wszystko. Wiem, że kwas właśnie spowalnia właśnie gotowanie, znaczy miękrzenie mięsa, ale gotowało się cztery i pół godziny, także wszystko jest mięciutkie.
Mm.
Wszystko pyszne i mięciutkie.
Mięciutkie i pyszniutkie, kochani.
Oj, kiełbaskę jeszcze wezmę sobie.
Mm.
Mhm.
Udał się.
Pycha, pycha, pycha.
Tak jak zawsze.
A bagietka jaka dobra.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Mm. Smacznego.
Trzymajcie się.
Do następnego, ale pycha.